Jestem w lesie takim do sprzedania. 2 hektary. Potężne drzewa. Potężne, proszę Państwa, zobaczcie, tam te mango ma, albo tutaj te mango. Proszę Państwa, no wielkie te drzewa i to wszystko do sprzedania jest, chcę 27 tysięcy za 2 hektary. I'm recording for my son. Yeah, for my... Mówię, że dla swojego syna, żeby obejrzał.
Sí, dale. Mostrarle ese mandarín, la fruta más.
Tu jest mój o, fruits. What kind of fruits?
Fruit. Mandarin.
Mandarín.
Mandarin.
Yeah.
Hay mucho pomelo también.
The tree of mandarin. A właściciel jest tutaj.
Pero seca,
Aha. Yeah. Maybe I will try one fruit. Yes, on the ground. Ah, no good on the ground.
No, better.
Better to pick up from the tree. Tak, lepiej zebrać z drzewa. Pełno tego jest, proszę Państwa, i on to sprzedaje za 27 tysięcy.
Grapefruit.
Bardzo dobra lokalizacja.
Many grapefruit.
Jakby ktoś się z Was tym zainteresował, no to wiecie, gdzie mnie znaleźć. Na Facebooku Ryszard Matusiak. No, bardzo pięknie. Tam jest inna jakaś posiadłość. Także to nie jest bezludzie. To nie jest bezludzie, proszę Państwa. A zobaczcie, owoce. No wezmę jakąś, spróbuję. Mandarynkę. O! Tak. Jedno spróbowałem. A tu jest inna już ziemia. Tu jest kogoś innego. Tak, to już jest bardziej zagospodarowane. Do tego chyba słupa to jest ten teren. Zaraz zapytam się. Popatrzcie. No 2 hektary to obejść to trochę jest czasu. Trzeba zajmuje to, proszę Państwa. So, where is the fence?
Here. Huh?
Yeah? Over there?
No, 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 no. That one.
Oh, here, the pole.
That one, yes, yes.
Aha, no tak mówiłem, że tam to zagospodarowane to już coś inne, a to zaniedbane. Po prostu gość nie ma czasu, chce to sprzedać. Ja. Jakieś owoce nabierzemy jeszcze, zanim się stąd wydostanę. Ale chcę pokazać wam, co to za ziemia. No drzewa są.
Yeah, I will take some fruits, yeah. Before that,
In the city, you pay a lot of money for grapefruit.
yeah.
Here you can take.
Yeah, so take some. <laughs> Oh, I see.
Yes, <laughs> puedo llevar algunos.
Your boy.
<laughs>
What about me?
<laughs> ¿Qué tal de él para él?
This is orange? Orange?
Dice. No, this is grapefruit.
This is grapefruit. I don't have a bag. See next time.
You have back?
I don't have a bag.
Yes, we can bring.
We can bring bag.
Well, let's talk.
We have it in your car?
Yes.
Because I need some and you need also.
Yes.
Yeah. Ok, proszę Państwa, robimy tak coś, że przynosimy torbę i narwiemy owoców. Gość się tym nie interesuje, bo nie zagląda tutaj. Po prostu się zmarnują. A to te drzewo, zobaczcie, jakie wielkie. Ja stanę koło tego drzewa, żebyście zobaczyli różnicę. Jestem. O, co ja pokazuję. Ach, tak. To muszę tą kamerę odwrócić. O. Zobaczcie, jak to jest. No.
Many mandarin.
Man, so let's go to pick up.
Creo que trae una bolsa del auto.
Te drzewo to jest jeszcze 3 razy większe. I to jest mango. Przemoś, to jest wysokość jakaś 100 metrów w górę, do góry. To jest potężne. To jest tak wysoko, że ja tam bym nie wlazł. Tam nie ma takiej drabiny, co by był jakiś dźwig. Żeby, no nie wiem, on tu 27 tysięcy za tą ziemię chce, no to, no nie wszędzie jest las, zobaczcie. To można zbudować między tymi drzewami piękną chałupę. Na pewno, tylko trzeba to posprzątać. Dużo drzewa na ziemi leży. Jakąś chatę tam ma, widzę w oddali. Oglądam tę ziemię, proszę Państwa, bo może coś mi się trafi, takiego, co mi się spodoba. Poczuję tą, jak to się mówi, potrzebę.
Ah.
A this is a, what is it?
Ya va planta
The house?
Ah, amo hoga.
He has a, this, the aha, magazyn.
The deposit. Magazine. Yeah.
Okay, I check. Właśnie, jak jest jakiś magazynek taki?
A small house.
Storage.
Yeah.
Storage. Small house. Small house.
You want to check
Okej, coś innego chcę pokazać.
Stream, the stream, stream.
A, stream. Czyli jest jakaś rzeczka. Strumień, stream, strumień. Proszę Państwa. I bambusy, zobaczcie.
Many bamboos.
Zobaczcie bambusy.
You can make many things with bamboo.
Tak, tak.
Natural.
Bambusy potężne do nieba.
Ooh.
Kurde, 30 wysokości metrów albo więcej. A te drzewo?
You can make money.
No my God. No, bambus is cheap. A właściciel chce 27 tysięcy, to chyba się nie zdecyduję na taką ziemię, proszę Państwa. Chyba że ten domek mi się spodoba tam. Bo ziemia jest, no proszę Państwa, zalesiona. Nie jest to gęste, ale jednak za dużo lasu. No tutaj...
People, you know, people sell a small tree as a business.
O.
You put in a bag and you just sell.
Aha. Albo, oh, you can use it.
Yeah.
Tu mówi, że to drzewo można sprzedać ludziom, nazbierać troszeczkę, takie wiązki zrobić tych drzewek i wszystko sprzedać, proszę Państwa. No dużo tu roboty jest. Ja się zastanowię nad tym oczywiście, co mi się podoba tutaj, bo to jest w górach, że klimat jest chłodniejszy, na pewno nie będzie dużo tych komarów i nie ma. Właściwie w Paragwaju, proszę Państwa, nie ma problemu z tymi muchami. Jakoś nie atakują tak jak w Afryce, czy tam... Na Filipinach też tak nie było problemu, proszę Państwa, z komarami za bardzo. A Afryka znowu te muchy przeszkadzały. Zobaczcie, jak daleko to idzie. Kurde, mać, ta ziemia 2 hektary. Tamta była większa, prawie 3 hektary miała. Z tym domem. No, taki niby kurnik, ale 3 pokoje miał i ponad 100 metrów kwadratowych. Więc proszę Państwa, tam był strumień na środku tej no, posiadłości. Ale tutaj, where is the border? Where is the end of the, where is the end? His property is end over there? Czyli dalej się idzie, czyli mam rzekę tutaj. To zajebiście by to było, proszę Państwa. Jak ja bym miał tu rzekę, no to kurde, to kurde, to. Gdzie ta rzeka? No jest, proszę Państwa. To ja mogę naturalny basen tu zrobić dla Was. Będziecie do mnie przyjeżdżali? Schody nawet są.
Where is the end of the... Aha.
Yeah,
Okej, wszystko chcę pokazać. To mi się podoba, proszę Państwa. Nie to, że tam było ciemno i nie mogłem nic zobaczyć. Też pięknie, ale Przemek się musi zdecydować, mój syn, bo my to chcemy wspólnie mieć. Proszę Państwa, rozumiecie? Tak, mój brat przyjedzie i też musi gdzieś się podziać, przecież rozumiecie, o co chodzi. No wy przyjedziecie do mnie, <laughs> no to muszę mieć wodę dla was. Proszę Państwa, zobaczcie, to jest raj. Jeżeli to jest do mnie należy, no to kurde mać, tylko brać. Zobaczymy. Nawet w Afryce też mam ziemię, proszę Państwa.
This is like L. The land is like L, you know?
Yes, yes, L, L, L.
Yeah.
I can tell. But you have to be measure before, you know, understand? If you don't know where is your land, it's problem. Tak? This way I had w Afryce, like that. I didn't know where is my land and <laughs> must be measured. So where is the end? Here?
Here is one of the end.
But
And then go this side again.
so like this, and the river is in the land.
Yes, in the land.
River, rzeka jest. Over there is the ownership?
No, no, this is already, this area not ownership. This area, yes.
Aha, here is the border, this tree. No to nie mam takiej pełnej rzeki. No to ja. No i tak dobrze, proszę Państwa. No przecież całą rzekę nie zagarnę. Over there belongs to the owner, excuse me.
Yeah.
Over there?
Yes.
No, proszę Państwa, z rzeką 2 hektary, 27 tysięcy dolarów. Ja mu dam 20, będzie się cieszył. Rozumiecie? A jak? No nie wiem, czy mu dam. No muszę przemyśleć, czy ten kraj mi się podoba, czy nie. Bo tu jest z kobietami trochę trudno. O, tu jest ten koniec. Tam pokazuję. Ta ziemia nie jest taka kwadratowa. Jest w kształcie L. Tak mi tu tłumaczył. O, tu ma płot. Aha. A tu jest płot też. Dziwny ten płot. Taki płot. Ogrodzone. Wszystko jest ogrodzone.
La misma terreno.
This is the end of the property.
This is the end. Yeah, it's good to check everything, you see.
Yeah, yes, of course.
So let's see the small place, the house.
Yes, you can go there.
Yeah. Ale tu jest strasznie dużo wycinania drzew, proszę Państwa. Tu jest normalnie dżungla. To jest dżungla.
Este se va 90, 80 por ahí, nada, se va para Arroyo. Debe explicarme eso.
Bo...
90, 90, approximately 90 meters. He doesn't have paper now, but between 80 or 90 meters. This area.
Aha, so to not so long.
Here is the small, the shorter one.
Aha. A the river is also short, yeah?
No, the other side is more bigger.
So big with the river?
Yes, after river is more bigger than here.
So bigger the river belongs over there.
Yes.
No to ma 90 metrów tylko. No taki nierówny ta ziemia jest. No, not so even, yeah? It's complicated it is, what do you think?
<laughs> Yeah.
Yeah? Troszkę skomplikowane, proszę Państwa, troszkę takie pomieszane. Nie jest to ziemia taka kwadratowa jak tamta. But other land was even.
Even? Yeah. Yeah.
Much nicer, I think.
This is a fruit.
Yeah. What do you think?
Tropical.
Other was better, yeah? Looking.
Adam?
Yeah, other land.
Ah, other. Which one?
Yeah. We saw the house, the three bedrooms. Here is lots of work.
Yeah.
Lots of work, and let's see the house first. I have to make a decision, yeah?
Yeah.
We talk about it in the car. Proszę Państwa, przepraszam, że mówię po angielsku, ale muszę się dogadać z człowiekiem, który jest z Paragwaju, też dobrze mówi po angielsku, więc to jest jedyny język, z którym się porozumiewamy.
45
Rzeka Wam się podoba?
O sea, 42,
Dla mnie to jest bardzo fajnie. Zajebiście, proszę Państwa. Jak przyjmie tą ofertę, ale tamten land jest piękny, tamten land był, proszę Państwa.
Ypacaraí, ¿verdad?
Się śmieliście, wyzywaliście, że kurnik kupuje, ale ziemia płaska tam była, proszę Państwa. Mała rzeczka też była. To jest ważna, woda jest ważna. Tak, woda. A who cut the trees? Him?
Somebody, I don't know.
Ask him. Who cut his private property tree?
They make wood.
Yeah, but if you private property, they shouldn't come here.
Huh?
Nobody should come here.
Ah, yeah.
Ask him. Who cut
Ascona, Ascona.
the tree?
Mapa que tiene la viraje.
Who?
They did.
He did.
Uh-huh.
Aha, it's good. To on uciął te drzewo. Myślałem, że ktoś wchodzi na teren i sobie tnie. No to jak to? Rzeka, proszę Państwa, zajebista. Tutaj można basen zrobić.
Yeah.
A tam dalej ta rzeka, the river is in the land? Over there?
Yeah. Yes. Yes. When sometimes he say that there are a lot of water here,
Yes. Wow.
like until here.
Ta rzeka, proszę Państwa, nie jest taka mała. Jak przychodzi tego opady, to jest tutaj rzeka naprawdę aż do tego urwiska. <laughs> To będzie się działo. Proszę Państwa, to więc aż tutaj. No, to jest do przemyślenia. Bo to tak nie może być, że mnie woda zaleje. Ale nie, bo to jest góra, to jest góra, to wszystko jest w dole. To jest wszystko tam w dole, zobaczcie. A tutaj jakiś baobab jest. Kurczę, wygląda na baobab, wielkie drzewo. Kurde, mać te drzewo sprzedać, to już się zarobi 10 tysięcy dolarów. No. Tak, proszę Państwa. Idziemy dalej. Chyba Was nie zanudzę, bo wiele osób się będzie interesowało. Przepraszam, że nierówno nagrywam, ale czasami jak rozmawiam, to kamera mi pójdzie w dół i nagrywa się nie jak powinno się nagrywać. Długi film zrobię. Zobaczcie, to wszystko jest na tej proporcji. 2 hektary, żeby to tak dużo wyglądało? Dziwne, to chyba... No tamtąd było prawie 3 hektary. I było 30 tysięcy dolarów z domem, który był nieskończony, ale proszę Państwa, wszystko można było wykończyć pięknie. Tam. Taki kurnik, chlew, jak to nazywaliście. No. To będziemy... Tu ma dom. Z tym domem będzie. To jest do sprzedania, proszę Państwa. Tym razem dom jest beznadziejny. Dach masakra. Tamten miał dachówkę, proszę Państwa. Rozumiecie? Dachówkę. A ten dom, no nawet okna nie ma. To jest chyba kurnik. To jest naprawdę kurnik już. Pokażę Wam, jakie w Paragwaju sprzedają domy. A mają w mieście piękne domy. Piękne, stare domy z dachówką. A tutaj co to jest? To jakiś magazyn.
Sí.
Halo, halo, hola, hola.
Sí. <laughs>
To stary Indianin. Indios?
Local people.
Ja, jest, tak.
Él es el señor Matusiak.
Podobny do tego. Yeah, nice to meet you. How old are you? Cuánto años?
¿Qué edad tienes?
73 años.
73 years.
73.
73?
73 years old.
Aha. 73. And you?
Yeah.
Mío es 39.
39.
39.
You're young boy.
Está joven, joven, sí.
<laughs> Young boy.
Ese es mi papá.
39.
Father and son.
Father and son. Aha.
Yeah. <laughs>
I don't want to ask your age. <laughs> You look young.
Descendiente de polaco.
<laughs> Yeah. Proszę Państwa, nie pytam, ale ci ludzie są blisko mojego niby wieku, ale no ja jeszcze mogę babę wyjebać, a ten chyba już nie może się ruszać.
Mi pariente parece. Sí.
Tak to jest, jak człowiek nie dba o siebie. No nie dba, no. Ja nie wiem, dlaczego się ludzie tak szybko starzeją.
Ahí está.
Zobaczcie, nie ma nawet okien. No ale porządnie zrobione jest, to widać, że porządnie. Tu ma komóreczka.
Ah, manja. Ah, ya, oh, sí, sí. Ah, Pagurilla, uy.
Can I see inside? Or not?
Ikatu vamos a Yeah, you can
Sí, mira, ahí,
Okay, I can go inside, he said.
but
No to fajnie, idziemy do środka, zobaczymy tą oborę. Co to w ogóle jest, proszę Państwa? To nic nie jest. On tu śpi. Taki dom bez okna. No to jest ubikacja.
bedroom.
Yeah. One room. I don't know why they didn't put a window. <laughs> No window. Nie ma okna. Proszę Państwa, no też do wykończenia. No to jest tylko jeden pokój. To już, where is the kitchen?
No kitchen because this is for workers.
No kitchen. Aha. This is just tylko, to jest, proszę Państwa, tylko dla tymczasowego pobytu. Jakieś graty tu zbiera, to on tu nie mieszka. On to opuścił dawno temu. To zbudowali tylko tak tymczasowo, żeby coś tutaj schować. No ale światło jest, więc tu można coś zrobić. No można, można.
Ah, sí.
Proszę Państwa, można zrobić tutaj na przykład ośrodek jakiś fajny, turystyczny, bo są drzewa. Nie wycinać tych, absolutnie tych drzew. Nie niszczyć tych drzew. Nie, nie, nie. No, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Napiszcie, czy Wam się podobało, czy tamta lepsza ziemia, czy ta lepsza.